No to dawaj, no. No to kładź tam. I co tam postawisz? Bronie, mrok.
No i Maxio, ty 66 subskrypcji.
No.
Dobra, no to zobaczę, czekaj, zobaczę sobie, jakie mogę mieć bronie tutaj.
Bronie będą, mrok, obsydian i co jeszcze?
W magazynie sprawdzę.
Ale tak, żeby było więcej rzeczy do wyboru, nie? Tak będzie fajniej.
Ale weź tylko jakieś rzeczy tam, wiesz, niektóre, żeby ten, bo ja mam jedną 106, chłopie.
Serio?
Machinę oblężniczą.
A ty nie masz 130?
Nie.
No to tylko 106 daj, no. Jedną 106, ale mroku daj, obsydianu.
A ty weź... Dobra.
O, i prochu górniczego albo węgla.
Tutaj masz tak. Masz tak.
Tam jakieś rzeczy takie jakieś daj, dobra?
Masz...
Dobra. Pokaż, jak ty kładziesz. A tak trochę, tak trochę oddzielnie. A trochę więcej tego daj, no to, bo to nie ma sensu. Trochę więcej daj. No tak dobrze kładziesz tak oddzielnie.
No...
No a daj trochę więcej tego obsydianu, gdzieś tak może, nie wiem, jeszcze z 6 daj, żeby było 10 przynajmniej.
Nie mam już, nie mam obsydianu więcej.
To tak, to ja tam.
<laughs> O, i się podniosę.
Okej, 6.
Ej, a wytradował... Dobra, no.
To daj jeszcze trochę prochu górniczego, jak masz, troszeczkę jeszcze. I daj jeszcze mrok daj.
Mam rok.
I aktywnej.
Aktywną mogę dać jedną.
Dobra, no. A co jeszcze masz takiego?
No gościu, no to już jest za dużo, jak tylko za pomocą...
Ale nie, ale ja tego wszystkiego nie wezmę, tylko ten, żeby było jakby widać.
A, żeby na pokaz.
Tak. Co miałem do wyboru.
No to mogę... A, na pokaz to ci jeszcze mogę... Boję się wyrzucać dynię, bo ty mi możesz ją ukraść.
Nie, nie, spoko.
No, mogę dać widmo z tłumikiem 8.
No, jakbym chciał, jakbym mógł, no to już bym to wszystko zabrał.
Widmo z tłumikiem 8.2 tu jest jeszcze.
Dobra, a te dynia ile ma mocy?
8.2, ale jej nie wyrzucam na pewno.
Dobra, dobra, dobra. Masz jakieś mieczyki, coś takiego?
Mam, ale go nie chcę oddać. Ostrze burzy.
Okej. A czekaj, wyrzuć na chwilę, tylko chcę coś zobaczyć.
Nie podnoś, nie podnoś.
A nie, tylko coś zobaczę, tylko coś zobaczę. Okej, dobra, masz. Tylko chciałem zobaczyć.
No a co weźmiesz z tego? Co z tego weźmiesz?
Chyba mrok.
Rok spoko.
Czy to jeszcze możesz ten wywalić? Masz kwarc?
Malutko. Nie, kwarcu nie, malutko mam.
Ale tak, żeby tylko na pokaz było i tak wezmę mrok.
No ja mam 3 kwarcu.
O, <laughs> no dobra. Kwarcu. <laughs> Masz boczek?
10. 4, nie, 4.
4. No to weź tak rzuć tako tutaj obok, tako gdzieś zaraz stoję. Ale tylko i tak, no, i tak ja tylko wezmę mrok, no tutaj tak rzucaj takie rzeczy, które ten.
4?
Żeby było, że wiesz. Nie wiem.
To jeszcze nie wiem, zioła.
A masz śrubki? No, zioła. Albo śrubki też.
80. 80.
Dobra, no.
Dobra, no to weźmiesz tylko... Dobra, no to już, bo no i gościu, to już
Czekaj, wezmę to i to tu tak bliżej to wrzucę, dobra, żeby było lepiej.
O, to jest połowa mojego EQ już, gościu.
Czekaj, boczek, ile było boczka? 4?
No. A dałbyś mi...
Dobra, dam tyle.
A ile ty masz solidnych? Ile masz solidnych?
Czekaj, i 84 tych śrubek było, tak? Tak.
Ej, a ile masz solidnych?
Masz solidne. A nie mam już solidnych. A, solidne mam 55, ale to już za trade'a.
No, a dałbyś mi 5 za darmo?
No masz.
Albo poczekaj, a silnących ile masz?
Nie mam.
Bo ja mam bardzo...
Potrzebuję ślące właśnie.
A to... A. Mam teraz 183 solidne.
No. Ale to weź jeszcze jakieś brońki tam 8-2, czy coś takiego wyrzuć takiego tutaj o.
Dobra, no to już.
Tego tak na pokaz, żeby było jakby trochę więcej rzeczy, nie? Żeby na YouTubie było lepiej.
Ale wiesz, no ja się też mogę bać, no. Widmowy pistolet.
A czekaj, to tak o rzucę tutaj obok. Tak o. Coś jeszcze masz?
No nie, to jest już moje wszystko, no.
No to weź jeszcze to rzuć tak na ten.
No nie, szatkownicy nie rzucę.
Ale ja tego nie zabiorę. Bym jakby chciał, to już by to wszystko zabrał.
Ale nie, szatkownicy nie rzucam. No gościu, tu już jest tyle rzeczy, że wiesz.
No, to nie jest dużo, kurde. No tylko na YouTube'a to tylko ten, żeby było dobrze.
Dobra, a poczekaj, poczekaj jeszcze. Ja, zobacz na mapę, jak to wygląda.
No, czekaj, to tylko to zrobię.
Dobra, nie wiem.
Dobra, to mamy taki boksik jakby.
Brzytwę 3,8 dałem.
Dobra.
Dobra, dawaj już.
Czekaj, czekaj, czekaj. Taki, tak zrobię, taki jakby a la box, taki duży. Co jeszcze dałeś?
Nie. Dobra, no.
Brzytwę tą dałeś.
To już?
Czekaj, zobaczę, jak to jest. Dobra, no to weź tylko tutaj owejdź.
Już?
I ciebie najpierw przedstawię, że
Nie, i ty to zabierzesz albo mnie kikniesz. Ty mnie kikniesz na 100%. I zabierzesz mi budo. Nie, ja nie.
masz budo.
Ja
Dobra, no to siedź tutaj, jak chcesz. Dobra, no to ja najpierw ciebie przedstawię.
no.
Dobra. Kurde. Najpierw ciebie przedstawię. A potem, albo sam się przedstawisz, dobra?
No. Nie, ty mnie, ty mnie, ty mnie.
Czemu? Sam się przedstawisz, chyba umiesz się przedstawić.
No bo tak. Nie, ty mnie, ty mnie. Ty mnie, ty mnie, ja nie chcę. Ty mnie.
No, ale czemu?
No bo tak. Dawaj, ty mnie.
A jak to się czyta? Czyżyk? Czyżyk?
No.
Dobra, to czekaj, no, odpalam. Dobra, to siema, siema wszystkim, z tej strony Maksio i dzisiaj będzie kolejny odcinek. Będziemy wybierać nagrodę, która... Te wszystkie bronie są od Czyżyka. No, powiedz coś.
No. Siema.
No. No i te nagrody, znaczy tą nagrodę mogę sobie wziąć tylko jedną, więc trzeba będzie dobrze się zastanowić. Więc mamy jedną aktywną baterię, 10 prochu, 10 obsydiana, śrubki, widmowy pistolet, boczek, skara, tylko to jedna 106 jest, taki skar. Potem mamy jeszcze mrok, 10, widmo z tłumikiem, no i brzytwa. Szczerze, nie wiem, co wezmę. Może wezmę to.
No wiedziałem, mamo.
No. I tak się skamuje. Więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Zostawcie lajka, subika z dzwoneczkiem. No i jak chcecie więcej skamowania, no to napiszcie w komentarzu. Czy chcecie takiego skamowania, czy jakiegoś innego, że w boksie. Napiszcie, dobra? No to dzięki, elo.